Dzień dobry, Joanna Tomiczek-Szwiec, jestem ginekologiem, onkologiem i genetykiem klinicznym. Pracuję w Opolskim Centrum Onkologii i właśnie zajmuję się pacjentkami z rakiem jajnika. W mojej pracy bardzo często spotykam się właśnie z pytaniem od pacjentek, które zachorowały na raka jajnika, dlaczego zachorowałam? I bardzo często odpowiedź i stwierdzenie pada, że przecież nikt w rodzinie nie chorował, moja mama jest zdrowa, moja babcia jest zdrowa. Tylko bardzo często te kobiety biorą pod uwagę przede wszystkim zachorowania na raki jajnika, ale też raki piersi w rodzinie matki. Nie biorą pod uwagę rodziny ojca i to jest właśnie taki mit, który pokutuje w naszym społeczeństwie, że tylko tam, gdzie po stronie matki wystąpił rak jajnika bądź rak piersi, może dojść do zachorowania u pacjentki. Rak jajnika aż w 13% jest uwarunkowany genetycznie, ale musimy pamiętać, że gen, który za to odpowiada, jest to gen BRCA1 albo BRCA2, możemy odziedziczyć od obojga rodziców, czyli możemy go odziedziczyć i od strony ojca, i od strony matki. W związku z tym bardzo ważne jest właśnie pytanie o to, czy ktoś chorował także w rodzinie ojca, czy siostra ojca nie chorowała na raka piersi albo raka jajnika, czy też na przykład siostra dziadka ojca naszego taty nie chorowała właśnie na raka piersi albo raka jajnika. Pacjentki o tym zapominają, ale też zapominają o tym lekarze, dlatego ten wywiad rodzinny szczegółowo zebrany ma kolosalne znaczenie. Jeżeli mamy właśnie w rodzinie raka piersi, raka jajnika u krewnych pierwszego, drugiego stopnia, a nawet trzeciego, jeżeli analizujemy rodzinę ojca, bardzo ważne jest, aby pacjentka otrzymała skierowanie do poradni genetycznej. Ta wiedza przyda się nie tylko pacjentce, ale też jej najbliższej rodzinie, ponieważ możemy zaproponować członkom rodziny badania genetyczne i jeśli wykryjemy mutację u ich córek, u ich sióstr, to możemy zaproponować badania kontrolne, ale nie tylko. Możemy zaproponować także badania profilaktyczne. My musimy pamiętać, że rak jajnika jest bardzo podstępną chorobą. Bardzo często nie daje objawów albo daje objawy bardzo niecharakterystyczne. My musimy troszeczkę myśleć w w kontekście tych pacjentek jak szachiści, czyli wyprzedzać, myśleć parę ruchów do przodu. I właśnie ta wiedza na temat mutacji w rodzinie, na temat mutacji w genie BRCA1 albo BRCA2 pozwala nam zaplanować i badania kontrolne, i też właśnie różne zabiegi profilaktyczne. Jednym z takich zabiegów jest profilaktyczna adneksektomia. Profilaktyczna adneksektomia to jest zaproponowanie pacjentce w wieku między 35 a 45 lat usunięcia jajników i jajowodów celem właśnie zapobiegnięcia rozwinięciu się raka jajnika. Taki zabieg redukuje aż 80% powstanie raka jajnika. Pacjentka, która ma wykonaną właśnie profilaktyczną adneksektomię, ma 5% ryzyko zachorowania na tak zwanego raka otrzewnej, który przebiega właśnie jak rak jajnika. Czyli znacznie redukujemy tym pacjentkom ryzyko zachorowania. I właśnie w tej grupie pacjentek także spotykam się z kolejnym mitem, to znaczy właśnie mit, który brzmi, ale przecież ja regularnie się badam. Niestety tylko 10% raków jajnika jest wykrywanych w pierwszym stopniu zaawansowania, a na tych pacjentkach i na tak wczesnym wykryciu nam zależy. Dlatego tutaj oczywiście namawiam gorąco do corocznych wizyt w gabinecie ginekologicznym, ale one w przypadku raka jajnika nie wystarczą. Ta wiedza pozwala nam zaplanować nadzór u tych pacjentek oraz działania profilaktyczne. Innymi działaniami profilaktycznymi, myślę, że w dalszym ciągu mniej akceptowalnymi, ale coraz częściej pacjentki biorą to pod uwagę, to jest na przykład profilaktyczna mastektomia. Z tym, że tutaj zdecydowanie ten zabieg jest trudniejszy, przede wszystkim dla pacjentki, tak? Wymaga dłuższej hospitalizacji i dłuższego gojenia się ran. Natomiast profilaktyczna adneksektomia jest to zabieg dość prosty, wykonany laparoskopowo i zwykle pacjentki po 3 dniach wychodzą do domu i w ciągu 2 tygodni są już na pełnym chodzie. W mojej poradni mam coraz więcej pacjentek 20-30-letnich, właśnie córek pacjentek, które gdzieś kiedyś zachorowały na raka piersi, miały wykonaną badanie w kierunku BRCA1, BRCA2 albo miały raka jajnika, czy mają raka jajnika i z tymi pacjentkami myślę, że planujemy długie życie. Właśnie ucząc je ścisłego nadzoru oraz planując wspólnie działania profilaktyczne.